Zestaw stymulujący na łysienie androgenowe dla kobiet i mężczyzn z suchą i wrażliwą skórą głowy to jeden z elementów terapii łysienia androgenowego. Pamiętaj jednak, że łysienie androgenowe powinno być stwierdzone w trychoskopii i wymaga skojarzeniowej terapii doustnej i miejscowej, bo sama terapia miejscowa nie jest wystarczająca. Do wyboru mamy dziś metody farmakologiczne i naturalne, które powinny być dostosowane indywidualnie. Metody farmakologiczne powinny być uzgodnione na konsultacji z dermatologiem lub endokrynologiem, a najlepsze efekty można uzyskać łącząc metody farmakologiczne i niefarmakologiczne, dlatego zachęcam Cię do konsultacji, by nie działać po omacku. Należy również zaznaczyć, że łysienie androgenowe postępuje z wiekiem i w dzisiejszych czasach dobrze dobrana terapia stosowana w sposób trwały, regularny i sumienny jest w stanie spowolnić lub wyhamować ten proces, a czasem nieznacznie cofnąć. Czasem jednak zadowalającym efektem terapii jest już brak postępowania łysienia i każda osoba z łysieniem androgenowym powinna mieć tego świadomość. Dodatkowo, jeśli masz jakiekolwiek problemy skórne, na przykład łupież, swędzenie, zaczerwienienia, strupki czy łojotokowe zapalenie skóry głowy, a przy okazji łysienie androgenowe, to w pierwszej kolejności zawsze zajmujemy się wyprowadzeniem skóry głowy z problemów, a dopiero gdy skóra głowy jest w idealnej kondycji, to zajmujemy się stymulacją porostu, a nie odwrotnie. W skład zestawu na łysienie androgenowe dla skóry suchej i wrażliwej wchodzi kojący olej peelingujący, szampon nawilżający, szampon Grow Boost oraz serum Melacel Active z Tricho One. Wszystkie te produkty zostały przebadane dermatologicznie. Kojący olej peelingujący złagodzi podrażnienia, a jednocześnie odświeży i pięknie odbije włosy od nasady. Ten peeling powinien być stosowany raz w tygodniu, najlepiej tego samego dnia tygodnia, na przykład w sobotę, by łatwiej Ci było zapamiętać. Peeling należy nakładać na suchą, nieumytą skórę głowy na około piętnaście minut, wypłukać wodą i dopiero potem należy umyć głowę dwukrotnie szamponem nawilżającym. W pozostałe dni możesz myć głowę naprzemiennie, jednego dnia szampon Grow Boost, a kolejnego dnia szampon nawilżający i mam nadzieję, że jest to dla Ciebie oczywiste, ale skórę głowy myjemy zawsze dwa razy. Po umyciu głowy zastosuj serum Melacel Active na porost włosów, które możesz nakładać na suchą lub wilgotną skórę głowy. Jeśli nie myjesz głowy codziennie, to możesz je nakładać na suchą skórę głowy w dni niemycia, bo tu bardzo ważna jest codzienna aplikacja, by osiągnąć jak największą skuteczność. Dodatkowo warto wykonywać też masaż głowy, przesuwając skórę głowy po czaszce, inaczej mówiąc, poruszaj skórą głowy ruchem przesuwnym, a nie trącym. Taki masaż wykonuj regularnie, najlepiej codziennie lub co drugi dzień, bo to w połączeniu z serum na porost włosów przyniesie Ci najlepsze efekty. Jeśli jednak zauważysz, że Twoje włosy szybciej się przetłuszczają, to masaż głowy wykonuj albo przed myciem głowy, albo podczas drugiego mycia głowy, ponieważ jeśli wykonasz je po umyciu głowy, gruczoły łojowe na skutek nacisku wydzielą więcej sebum, które szybciej przetłuści Ci włosy.
Pokażę Ci teraz, jak nałożyć sobie na skórę głowy ten kojący olej peelingujący firmy Tricho One. Jest to najczęściej polecany przez nas w gabinecie peeling dla osób z podrażnioną i zaczerwienioną skórą głowy, ale także dla osób z łuszczycą i łojotokowym zapaleniem skóry głowy, gdzie występuje dodatkowe pieczenie, uczucie napięcia skóry i nagromadzona łuska, którą należy rozmiękczyć. W składzie tego peelingu znajdziemy między innymi kwas salicylowy, który normalizuje wydzielanie sebum i pięknie usuwa martwy, zalegający naskórek. Do tego olejki eteryczne, olej jojoba, rycynowy i lniany, które zmiękczą zalegającą łuskę, ale też złagodzą swędzenie i uczucie napięcia. Peeling ten nie zawiera dodatkowych substancji zapachowych, a cały jego delikatny, ziołowy zapach pochodzi z naturalnych olejków eterycznych, takich jak olejek z drzewa herbacianego, owoców bergamotki i cyprysa.
Taki peeling stosujemy raz w tygodniu, nakładając go na suchą, nieumytą skórę głowy przed myciem. Odkręć aplikator i co bardzo ważne, odchyl głowę do tyłu, tak by produkt nie spłynął Ci do oczu. Gdyby jednak tak się stało, to natychmiast przepłucz je dużą ilością wody. Nakładaj przedziałek po przedziałku małą ilość produktu tylko na skórę, rozprowadzając go palcem. Rób jak najdłuższe przedziałki do tyłu, wtedy łatwiej będzie Ci równo nałożyć go też z tyłu. Palcami rozprowadź go również na linii twarzy włosy. W tylnej części głowy nałóż na mniej więcej cztery pięć przedziałków. Najłatwiej jest pochylić głowę w dół i nakładać od szyi w kierunku do środka głowy. Na koniec całość wmasuj dłońmi. Tu na filmie jest przyspieszone tempo masowania, ale zrób masaż tak, jak jest Ci przyjemnie. W gabinecie często mieszamy ten peeling z innymi peelingami z firmy Tricho One, na przykład z glinką peelingującą, jeśli mamy skórę nadmiernie przetłuszczającą się, lub z oczyszczającym peelingiem, jeśli mamy dużo zalegającej łuski. Możesz też zrobić to w domu, nakładając je punktowo palcami w wybrane miejsca lub zmieszać wcześniej w miseczce i nakładać razem wymieszane wcześniej. Jeśli masz paznokcie pomalowane lakierem, to najlepiej nałóż rękawiczki, bo olej peelingujący może delikatnie zmatowić lakier.
Teraz odczekaj osiem do piętnastu minut, a jeśli masz dużo nagromadzonej łuski, to polecam przytrzymać ten peeling do piętnastu minut i po tym czasie spłucz głowę najpierw wodą, a dopiero potem umyj głowę dwukrotnie szamponem, najlepiej kojącym lub nawilżającym. Tak wyglądają moje włosy przed zastosowaniem tego peelingu, a tak wyglądają moje włosy po użyciu kojącego oleju peelingującego. Oczywiście bez żadnych środków stylizujących, zostały po prostu umyte szamponem i wysuszone suszarką. Ten peeling, mimo swojej oleistej konsystencji i delikatnego działania na skórze, daje ładne odbicie włosów od nasady, a po każdym użyciu poczujesz na głowie taką lekkość i świeżość na dłużej. Zresztą mam nadzieję, że sama to też poczujesz. Pokażę Ci teraz, jak umyć głowę szamponem trychologicznym z serii nawilżającej Tricho One. Ten szampon sprawdzi się u osób z suchą ale też wrażliwą skórą głowy, szczególnie jeśli czujesz, że Twoja skóra jest napięta po umyciu. Będzie też idealny dla osób, które farbują lub rozjaśniają włosy, bo nie wypłukuje koloru. Sprawdzi się również jako drugi szampon dla osób z łupieżem suchym, łuszczycą i atopowym zapaleniem skóry. W składzie tego szamponu znajduje się między innymi sok z aloesu, naturalne olejki eteryczne z eukaliptusa, drzewa herbacianego i rozmarynu oraz komórki macierzyste jabłoni i ekstrakt ze spiruliny, które są znane ze swoich właściwości nawilżających, łagodzących i odświeżających. Więcej informacji przeczytasz w opisie, a teraz zobacz, jak go używać. W myciu głowy warto podzielić sobie głowę na trzy części, to jest przód, środek i tył, i w takich partiach nakładać szampon. Zaraz Ci wszystko pokażę.
Na początku dokładnie zmocz głowę wodą, nalej na dłoń małą porcję szamponu wielkości orzecha laskowego, spień w dłoniach aż do uzyskania jedwabistej kremowej piany i nałóż na skórę głowy pod włosy. Każdy szampon Tricho One w kontakcie z odrobiną wody i rozmasowaniu w dłoniach tworzy jedwabiście kremową pianę, którą przyjemnie i łatwo rozprowadza się na skórze głowy. Te szampony są bardzo wydajne, więc nakładaj je oszczędnie, mniej więcej dwa trzy razy mniej niż inne szampony, które używałaś do tej pory. Wtedy wystarczy Ci na dłużej. Kolejną porcję spienionego szamponu nałóż na środek głowy, a trzecią na tył. Pamiętaj o uszach, miejscach za uszami i karku. Wmasuj całość i delikatnie przeciągnij pianę po włosach. I oczywiście możesz myć głowę pod prysznicem albo nad wanną z tak zwaną głową w dół. Obie pozycje są poprawne, o ile umyjesz głowę dokładnie. Ja na tym filmie pokazuję obie, by bardziej precyzyjnie pokazać Ci moje ruchy. Szampon przy pierwszym myciu może się mniej pienić, ale to nie znaczy, że nie myję. Po spłukaniu wodą wykonaj drugie mycie w tej samej kolejności, czyli przód, środek i tył głowy. Przytrzymaj pianę około trzy do pięciu minut i w tym czasie poruszaj delikatnie skórą głowy tak, jakbyś chciała oderwać ją od czaszki. Masaż wykonuj fragmentami, czyli przód, środek i tył. Taki masaż powinien zająć Ci około trzy cztery minuty i pobudzi mieszki włosowe do wzrostu. Następnie spłucz głowę wodą, odciśnij nadmiar wody dłońmi i ręcznikiem. Odciśnij, a nie szoruj. Po umyciu głowy, jeśli masz włosy dłuższe niż pięć do dziesięciu centymetrów, to zawsze nałóż na włosy Twoją ulubioną maskę lub odżywkę. Pamiętaj, że jest to obowiązkowy krok w pielęgnacji, który pokażę Ci w innych filmach.
Szampon Grow Boost, ten z szarym paseczkiem, to stymulujący szampon na porost włosów, który jest skierowany dla osób z wypadaniem telogenowym i androgenowym, czyli jeśli masz tak zwane wypadanie włosów garściami lub przerzedzenia w tej części szczytowej, to ten szampon będzie dla Ciebie odpowiedni. Nadaje się on do częstego lub codziennego stosowania. Należy jednak pamiętać, że szampon stymulujący porost włosów jest dodatkowym wsparciem w pobudzaniu porostu i przygotowuje skórę głowy do przyjęcia składników aktywnych serum na porost włosów, ale to serum na porost włosów jest kluczowym produktem w pobudzaniu porostu, dlatego stosowanie tylko szamponu na porost włosów nie przyniesie Tobie oczekiwanych efektów. Szampon Grow Boost jest oparty na kompozycji naturalnych ekstraktów roślinnych z kurkumy, imbiru i palmy sabałowej oraz kofeiny i komórek macierzystych jabłoni, które wspierają wzrost włosów i jest szczególnie
Przyjemny podczas masażu pobudzającego porost włosów, który polecam Ci wykonać przy drugim myciu głowy. Jeśli jednak masz skórę zaczerwienioną, podrażnioną, a wypadają Ci włosy, to mimo wszystko wybierz szampon kojący z TrichoOne, bo pamiętaj, że szampon Grow Boost stosujemy na zdrowej skórze głowy, a w przypadku problemów skórnych zobacz nasze zestawy na dany problem, bo zawsze w pierwszej kolejności zajmujemy się rozwiązaniem problemu skóry głowy, a w drugiej kolejności stymulacją porostu włosów, nie odwrotnie. Więcej informacji przeczytasz w opisie, a teraz pokażę Ci, jak go używać. Na początku dokładnie zmocz głowę wodą, nalej na dłoń małą porcję szamponu wielkości orzecha laskowego, spień w dłoniach aż do uzyskania jedwabistej kremowej piany i nałóż pianę na skórę głowy pod włosy. Każdy szampon TrichoOne w kontakcie z odrobiną wody i rozmasowaniu w dłoniach tworzy jedwabiście kremową pianę, którą przyjemnie i łatwo rozprowadza się na skórze głowy. Te szampony są też bardzo wydajne, więc nakładaj je oszczędnie, mniej więcej dwa trzy razy mniej niż inne szampony, które używałaś do tej pory. Wtedy wystarczy Ci na dłużej. Kolejną porcję szamponu nałóż na środek głowy, a trzecią na tył. Pamiętaj o uszach, miejscach za uszami i karku. Wmasuj całość i delikatnie przyciągnij pianę po włosach. I oczywiście możesz myć głowę pod prysznicem albo nad wanną z tak zwaną głową w dół. Obie pozycje są poprawne, o ile umyjesz głowę dokładnie. Ja na filmie pokazuję Ci obie, by bardziej precyzyjnie pokazać Ci moje ruchy. Szampon przy pierwszym myciu może się mniej pienić, ale to nie znaczy, że nie myję. Po spłukaniu wodą wykonaj drugie mycie w tej samej kolejności, czyli przód, środek i tył, z tym, że przy drugim myciu postaraj się użyć jeszcze mniej szamponu niż przy pierwszym myciu, a i tak uzyskasz więcej piany niż przy pierwszym myciu. Teraz przytrzymaj pianę około trzy do pięciu minut i w tym czasie poruszaj delikatnie skórą głowy, tak jakbyś chciała oderwać ją od czaszki. Taki masaż wykonuj fragmentami, czyli przód, środek i tył. Zajmie Ci on około trzy do czterech minuty i pobudzi mieszki włosowe do wzrostu. Następnie spłucz głowę wodą, odciśnij nadmiar wody dłońmi i ręcznikiem. Odciśnij, a nie szoruj. Po umyciu głowy, jeśli masz włosy dłuższe niż pięć do dziesięciu centymetrów, to zawsze nałóż na włosy Twoją ulubioną maskę lub odżywkę. Pamiętaj, że jest to obowiązkowy krok w pielęgnacji i jeśli masz długie włosy, to tych kroków jest trochę więcej, ale pokażę Ci je w innych filmach, bo nie każdy tutaj myjący głowę ma długie włosy. No i suszenie głowy to krok obowiązkowy dla wszystkich, których włosy schną dłużej niż piętnaście minut. Serum na porost włosów Melacell firmy TrichoOne to silnie skoncentrowane serum z komórkami macierzystymi jabłoni, melatoniną i kapsaicyną, które stymulują porost włosów, ale też hamują wypadanie włosów o podłożu androgenowym. Jest to najczęściej polecane przez nas serum w gabinecie na porost włosów, które również reguluje wydzielanie sebum, więc sprawdzi się najlepiej przy łysieniu androgenowym, zarówno kobiet i mężczyzn, ale również przy łysieniu telogenowym, szczególnie u osób z przetłuszczającą się skórą głowy. W składzie serum Melacell znajduje się między innymi wysoka koncentracja melatoniny, która jest nie tylko znanym antyoksydantem, ale przede wszystkim hamuje D H T, co ma kluczowe znaczenie w hamowaniu łysienia androgenowego. W składzie mamy też komórki macierzyste jabłoni, które wydłużają żywotność komórek macierzystych włosa oraz kapsaicynę i biotynę. Biotyna w tym produkcie hamuje przetłuszczanie się włosów i działa wzmacniająco na włosy, a co najważniejsze, to serum nie przetłuści, nie obciąży Ci włosów, więc możesz je spokojnie używać na świeżo umytą skórę głowy. Serum nakładaj bezpośrednio z pipety na skórę po umyciu głowy, gdy skóra jest jeszcze wilgotna, ponieważ na wilgotnej skórze głowy mamy dodatkowo ułatwioną penetrację składników aktywnych do mieszków włosowych. Takie serum należy nakładać codziennie przez okres dwóch pierwszych miesięcy, potem możesz nakładać je co dwa dni, ale by zintensyfikować efekt, możesz nakładać je też codziennie. Jeśli nie myjesz głowy codziennie, to możesz nakładać je też na suchą skórę w dni niemycia, wieczorem lub rano. Jest to skoncentrowane serum, dlatego na całą głowę wystarczy dwadzieścia do trzydziestu kropli, delikatnie rozprowadzone palcami. Nakładając, skup się na koronie głowy, czyli zakolach, części czołowej, przedziałku i na szczycie głowy. Jeśli chcesz pobudzić wzrost włosów w tylnej części głowy, to możesz po prostu rozprowadzić je palcami, by dokładniej i łatwiej trafić na skórę. Po chwili możesz poczuć przyjemne mrowienie na skórze. Jest to zupełnie naturalne. Na koniec wykonaj masaż skóry głowy tak, jakbyś chciała oderwać skórę głowy od czaszki, ponieważ taki masaż dodatkowo pobudzi włosy do wzrostu. Jeśli aplikujesz serum na wilgotną skórę głowy po umyciu, to pamiętaj, by wysuszyć włosy suszarką i po aplikacji serum zawsze umyj ręce. Przy stosowaniu serum ważne jest regularne wykonywanie peelingu, który odblokowuje ujścia mieszków włosowych i usprawnia penetrację składników aktywnych do mieszka włosowego.
To serum nie obciąży Ci włosów, ale pamiętaj, by nie przesadzić też z jego ilością, bo ono jest silnie skoncentrowane. Ja właśnie jestem po nałożeniu serum i wysuszeniu włosów suszarką.